Na dworze Monika jedzie z białą laską wzdłuż ulicy, towarzyszy jej Marta. Monika z Martą wsiadają do autobusu. Przejście podziemne. Marta wskazuje ręką na kamienne schody. Monika i Marta na schodach ruchomych. Marta poprawia Monice ułożenie ręki na lasce.
Cześć faworki! Witajcie na kanale VIP Team. Dzisiaj z VIP Teamu witam Was tylko ja. Nie ma ze mną Mikołaja, ale jest za to ze mną gość Marta.
Cześć.
Marta jest instruktorką orientacji przestrzennej, bo będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o tym, jak osoby niewidome radzą sobie same w miejskiej dżungli. Będziemy o tym rozmawiać, ale będziemy Wam też to pokazywać. Także zostańcie z nami, bo nie tylko będziemy siedzieć na kanapie, ale wybierzemy się na spacerek.
Próba mikrofonu, próba mikrofonu, słychać nas, słychać, halo, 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 halo Mietku, halo, halo Franku.
Halo, halo, Mietku. Czy mnie słychać i moją lasencję? O, moja lasencja coś nie tupie. Ale zanim to nastąpi, to oczywiście klasycznie się opiszemy. Ja zacznę od siebie. Jestem dzisiaj ubrana w czarne dżinsy oraz turkusową tunikę z dużym dekoltem i z krótkim, takim nietoperkowym rękawkiem. Na szyi mam wisiorek, złoty listek i mam długie, ciemne, rozpuszczone włosy.
Ja natomiast ubrana jestem w czarne dżinsy, białą koszulkę i mam na sobie jeszcze niebieski szal.
I siedzimy na szarej kanapie. Między nami leżą poduszeczki, truskaweczki, żeby było trochę akcentu jeszcze lata, mimo tego, że już jesień za oknem, a za nami brzoskwinkowa ściana. Czym jest nauka orientacji przestrzennej?
Jest to dość szerokie pojęcie, natomiast nauka orientacji przestrzennej u osób z dysfunkcją wzroku głównie sprowadza się do tego, by nauczyć osobę samodzielnego i bezpiecznego poruszania się.
Przy pomocy białej laski, zazwyczaj.
Przy pomocy białej laski, zdecydowanie. Bez tego w teren nie wychodzimy.
A powiedz, jak wyglądają początki takiej nauki? Czy jest jakaś różnica, czy uczymy dziecko, czy uczymy dorosłego, czy u każdego tak samo to wygląda?
Zaczynamy tak naprawdę już w wieku przedszkolnym i te działania z dziećmi w wieku przedszkolnym zaczynają się tak naprawdę od stosowania pchaczy, takich typowych dla małych dzieci.
Jezu, co to są pchacze?
Takie zabawki popychane do przodu, tak żeby...
Takie, że pchasz na kółeczkach i one tak tyr, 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 tyr.
Tak, dokładnie tak, ewentualnie jakieś tam jeździczki.
Okej.
A później wprowadzany jest hula hop jako...
Ale co się robi z tym hula hopem? Tak się kręci?
<laughs> Zdecydowanie nie. Natomiast wygląda to w ten sposób, że żeby nauczyć dziecko już przygotować do tego, by mogło kiedyś w przyszłości wziąć do ręki białą laskę. Dziecko trzyma obiema rączkami na początku, później jedną ręką hula hop, które jest dostosowane do jego wysokości ciała. To nie może być takie, trzyma prowadząc rękę wyciągniętą ma przed siebie.
Czyli tak przed sobą trzyma, tak? A, tak przed sobą i tak... To ja tutaj potrzebuję jakiejś pomocy dydaktycznej.
Mamy na szczęście lampę ringa, to mi zaraz jakby wytłumaczysz na ringu, widzisz, bo to jakby jest zbyt skomplikowane.
Dobrze. Dobrze, Monisiu.
To jest mój mały hula hopik. Jak ja z nim idę?
To jest mój mały hula hopik.
Myślałam, że tak.
Absolutnie nie. Trzymasz go w ten sposób, takim zderzakiem, dokładnie tak jakbyś prowadziła w tym momencie jakiś jeździk.
I on jest takim moim zderzakiem trochę. Aha. Widzicie, drogie faworki, ja uczyłam się w życiu dorosłym i ominął mnie ten najfajniejszy etap nauki orientacji przestrzennej. Kurde, tyle stracić, jednak najlepiej się urodzić niewidomym. No dobra, to dzieci tak, a dorośli rozumiem, że od razu dostają laskę.
Tak, że najpierw trzeba tę laskę odpowiednio dobrać. Dla danej osoby jest to uzależnione tak naprawdę od kilku czynników, między innymi od wzrostu tej osoby, od preferencji. Są osoby, które będą wolały korzystać z lasek sztywnych, inne będą wolały składane, bo będą one na przykład wygodniejsze podczas korzystania w środkach transportu miejskiego.
No taką, tak, można sobie schować do torebki czy do plecaka.
Można je łatwo złożyć, są... Tak, dokładnie.
Ale taka pierwsza lekcja, jak już mamy laskę, to zakładam oczywiście z dzieckiem, no to wiadomo, że nie wychodzimy na ulicę, ale czy z osobą dorosłą już taka pierwsza lekcja odbywa się w plenerze, czy uczymy się, nie wiem, pierwszego chodzenia z laską, to jeszcze po domu na przykład?
Wywiad jest dla mnie podstawą, dowiaduję się wtedy, z czym mam, z jakim schorzeniem narządu wzroku mam do czynienia, jakie będą tego następstwa funkcjonalne, bo dla mnie jest to również ważna informacja, w jakich warunkach oświetleniowych ta osoba widzi lepiej, w jakich gorzej, jak sobie radzi w różnych sytuacjach. Naukę zaczynamy tak naprawdę od podstaw, czyli pierwsza rzecz, którą ja robię, to sprawdzam po prostu, jakimi technikami, w jaki sposób porusza się dana osoba.
Mhm.
Bo jest to dla mnie informacja bardzo istotna, na co będę musiała zwrócić uwagę, czy ta osoba zna odpowiednie techniki, czy będę musiała się na początku skupić na nauce technik określonych, a dopiero później, kiedy wiem już, z czym mam do czynienia, opracowuję plan. Zaczynamy oczywiście standardowo od poruszania się z przewodnikiem, zawsze przypominam te wszystkie kwestie, a później uczymy się już konkretnych tras z punktu A do punktu B.
Monika i Marta stoją przy przejściu przez tory tramwajowe.
Zanim ja osobę wpuszczę samodzielnie do pracy, najpierw ta trasa jest opracowywana z przewodnikiem, gdzie ja opisuję wszystko, co się znajduje i punkty charakterystyczne, na przykład to, że tutaj mamy wypukłości przed przejściem dla pieszych, tak?
Wspólnie.
Ruszyły samochody na ulicy równoległej, tak? Więc to oznacza, że mamy zielone światło.
Czyli możemy przechodzić.
Tutaj przechodzimy przez tory tramwajowe, następnie będzie kolejne punkty uwagi, tak?
Tak, i chodnik, a tu jeszcze jadą samochody, więc się zatrzymujemy.
Kawałek chodnika. Na tym chodniku tu musimy się zatrzymać, dlatego że zajęło nam to bardzo dużo czasu. Natomiast na tej części chodnika pomiędzy torami tramwajowymi a ulicą znajduje się wyspa, na której jest przystanek tramwajowy. Tutaj musisz pamiętać o tym, żeby się dobrze ustawić, żeby nie wyjść na środek skrzyżowania.
Są kropeczki.
Więc muszę stać prostopadle do kropeczek.
Słyszymy to, że zatrzymało się auto, ale jeszcze nie mamy pewności, jakie mamy światło. Teraz ruszyła ulica równoległa, więc możesz spokojnie przechodzić, bo pierwsze auta cię minęły.
No właśnie, to może tutaj powinniśmy sobie powiedzieć, że to nie jest tak, że osoba niewidoma uczy się jeździć po całym swoim mieście w jakiś losowy sposób i uczy się przebiegu wszystkich ulic i układu wszystkich przystanków.
No nie.
Uczymy się tego, co jest nam potrzebne, czyli ja na przykład, kiedy przeprowadzam się do nowego miejsca, muszę się nauczyć przede wszystkim trasy na przystanki komunikacji miejskiej w najbliższej okolicy, tej z powrotem, tak, na przystanek z przystanku do domu, do sklepu, do jakichś punktów usługowych. Tego się uczymy, no i prawda jest taka, że najczęściej uczymy się na pamięć. Dlatego największym nieprzyjacielem osób niewidomych są zmiany <laughs> generalnie nieprzewidziane.
Monika i Marta idą chodnikiem.
Jeżeli będziesz szła dalej na wprost, trafisz na wiatę przystankową.
Wiatę.
I teraz tak, 114 jedzie w kierunku Bródna Podgrodzia, 122 w kierunku Gwiaździstej i 303 w kierunku Wilsona. Informacja ważna, 303 nie jeździ w soboty i święta. Wszystkimi tymi autobusami dojedziesz spokojnie do placu Wilsona, tam masz możliwość ewentualnego skorzystania z metra. Tutaj, Monia, bardzo bym Cię prosiła, żebyś sobie sprawdziła, w jakiej odległości od krawężnika, od krawędzi tutaj jezdni znajdujesz się. Mamy, tak?
Tak.
Odsuwasz się na bezpieczną odległość, laska ustawiona pionowo, modyfikacja chwytu, ręka wyprostowana w łokciu.
Ale jak mam ją trzymać pionowo i mieć rękę prostą w łokciu?
Ustaw dłoń w taki sposób, jakbyś szła. Tak jak do chodzenia. Świetnie. Następnie wysuwasz końcówkę laski na zewnętrzną stronę, palec wskazujący obejmuje laskę, a kciuk ustawiasz w pionie.
O Jezus Maria, no.
W
O Jezu, ale to wymaga strasznego wygimnastykowania.
ten sposób jesteś bardziej widoczna dla kierowcy. Czasem zdarzy się, że widząc Cię i Twą piękną towarzyszkę, będzie mógł włączyć dla Ciebie sygnał dźwiękowy, który poinformuje Cię, jaka linia autobusu nadjechała.
I w jakim kierunku, to prawda, to się czasem zdarza. A czy dla Ciebie, jako dla instruktorki, są jakieś takie momenty, których na przykład nie lubisz w szkoleniu?
Może nie tyle, że nie lubię, co bardzo stresujące dla mnie jest i przyznam się do tego szczerze, uczenie osoby z dysfunkcją wzroku zjeżdżania po schodach ruchomych. I już tłumaczę dlaczego.
No właśnie, bo to jest bardzo ciekawe. W ogóle nasze faworki bardzo często to pytają, jak osoby niewidome radzą sobie ze schodami ruchomymi.
Jest to do zrobienia. Mój problem osobiście polega na tym, szczególnie jeżeli jest to rosły mężczyzna, który waży dwa razy tyle co ja.
To nie jest trudne, bo ważysz mało.
<laughs> W każdym razie, jeżeli mam takiego kursanta, który jest sporo ode mnie większy, cięższy, zasada jest taka, że ja zawsze znajduję się przed tą osobą, by zabezpieczyć ją przed ewentualnym upadkiem z wysoka. No i wiadomo, jeśli cokolwiek, jakikolwiek, nawet najdrobniejszy element nie zostanie wykonany we właściwym czasie i we właściwy sposób, może to skutkować tym, że osoba po prostu ta wpadnie na mnie i swoim ciężarem po prostu tak,
I się poturlacie w dół radośnie.
Król Lew, Simba i Nala turlają się po ziemi.
ale zawsze staram się to jakoś przeprowadzić w taki sposób, żeby dana osoba nie miała o tym pojęcia.
Że się stresujesz.
I teraz już wszyscy moi kursanci będą o tym wiedzieli.
Na szczęście nie widzi. <laughs> Plus nauczania niewidomych jest taki, że nie widzą paniki w twoich oczach <laughs> w trudnych sytuacjach.
To prawda. I mojej uniesionej czasami do góry brwi, kiedy coś się dzieje nie tak.
No właśnie, a czy twoje brewki się też czasem unoszą, że tak powiem, z radości? Czy wydarzają się czasem jakieś zabawne historie, które czy tobie, czy kursantowi, czy wam razem w czasie zajęć?
Gdy prowadziłam zajęcia, zadaniem mojego kursanta było zlokalizowanie przejścia dla pieszych, co nie jest rzeczą łatwą. No to jesteśmy na placu Wilsona.
Próbuję.
Spróbujemy tak znaleźć to magiczne wejście do metra i pokonać, zlokalizować twoje ulubione przejście. Stop! Co znalazłaś?
No nic.
Nic nie znalazłaś. A tutaj co się znajduje?
A słupeczek taki, o który można sobie nabić śniaka.
A słupeczek, o który można sobie nabić śniaka, właśnie. A tych słupeczków tutaj jest cały las. Staraj się, stop, odsunąć, omiń dalej od ulicy, proszę.
Monika wymija śmietnik.
Świetnie.
Problem z tym przejściem tutaj jest taki, że ten plac jest okrągły, więc normalnie jak człowiek wysiada na przystanku autobusowym i szuka przejścia, to po prostu idzie wzdłuż krawężnika i w końcu je znajduje, ale tutaj, ponieważ plac jest okrągły, ten krawężnik zakręca i bardzo trudno jest znaleźć to przejście.
To nie działa. Mój kursant zbliżył się do jezdni, ale niestety obok przejścia. I pewna pani postanowiła rzucić mu się na pomoc. Ja wiedziałam o tym, że on sobie poradzi, że jakby technikę ma na tyle dobrą, że zlokalizuje to miejsce, gdzie ten krawężnik jest wysoki i on na tę jezdnię nie wejdzie. Natomiast pani o tym nie wiedziała. Rzuciła mu się na pomoc. Ja próbowałam po prostu ją zatrzymać.
Jak rejtan położyła się na tym krawężniku, pan tędy nie przejdzie, bo pan zginie.
Tak, dokładnie. Postanowiłam machać rękoma przed panią, próbując ją zatrzymać, po czym ona po prostu mnie wyminęła.
Pomyślała, że jesteś jakąś wariatką, która do niej macha rękami.
Uwaga, ona mi to powiedziała, że jestem wariatką jakąś, która nie wiadomo o co chodzi, człowiek niewidomy prawie na ulicę wszedł, a ja stoję, patrzę i jeszcze ją zatrzymuję. Zatrzymaj się i posłuchaj, co słyszysz?
Festyn w parku?
<laughs> Ludzie przejeżdżają.
A ludzie przejeżdżają, przechodzą.
Czy możesz ufać ludziom? Nie zawsze.
Zasadniczo nie, ale jak są w takiej dużej ilości.
No, teoretycznie tak, natomiast ja wolałabym, abyś tego unikała. Jasne, jest to dla ciebie informacja, że prawdopodobnie jest zielone światło, ale dla ciebie najważniejszą informacją są auta. Czy słychać te auta, które stoją tutaj po twojej lewej stronie?
A w autach też są ludzie.
Ale zakładam, że większość kierowców nie jest kamikadze i raczej nie będą próbować wjeżdżać na czerwonym świetle. Co usłyszałaś?
Zatrzymał się samochód po naszej lewej stronie.
Dokładnie. Zatrzymało się auto po naszej lewej stronie. Może to oznaczać, że tak.
Że możemy przechodzić? Juchuski!
Stały kontakt.
Stacjometra nadchodzę.
Monika przechodzi przez pasy.
I szybko wchodzisz. Raz, dwa, zjeżdżasz z ulicy. Hop, co się wydarzyło?
Chyba zeszłyśmy na bok.
Stop. Zeszłyśmy na bok. Takie rzeczy mogą się zdarzyć.
Zwłaszcza na okrągłych skrzyżowaniach.
Zwłaszcza na okrągłych skrzyżowaniach. Natomiast w takiej sytuacji, jeśli trafisz na coś takiego, natychmiast schodzisz z jezdni. Nieważne, czy jest to trawnik, czy jest to wysepka jakaś taka wystająca, jak tutaj, po prostu szybciutko musisz zejść z jezdni dla własnego bezpieczeństwa. W momencie, kiedy jesteś już na tej wysepce, na trawniku, wtedy możesz dokładnie, próbujesz znaleźć sobie przejście.
Próbujesz ogarnąć rzeczywistość.
Co ci powie o tym, że jesteś w pobliżu metra? Pierwsza rzecz zasadnicza, słychać będzie zadaszenie. Puknij sobie głośniej laską, słychać to zadaszenie?
Trochę tak, teraz bardziej.
Dokładnie. Będą jeszcze takie krateczki metalowe. Masz już stuprocentową pewność, że jesteś... Czuć powiew ciepłego powietrza z wnętrza podziemia.
Przy metrze. To prawda.
Czuć, słychać nawet odjeżdżające metro, czyli jesteśmy w dobrym miejscu.
W dobrym miejscu. Trzeba tylko teraz nie wejść na przykład na schody, które idą pod górę. To może powiedzmy sobie jeszcze o reakcjach otoczenia na to, jak prowadzisz zajęcia. Co ci najbardziej wkurza na przykład, albo co ci w ogóle przeszkadza w prowadzeniu zajęć, kiedy ludzie robią postronni, że tak powiem.
Przeszkadza mi to, gdy próbuję swojemu kursantowi wytłumaczyć coś i przekazać mu jakąś informację, po czym ktoś staje obok nas i przysłuchuje się temu, co robię. Nie mogę się wtedy skoncentrować.
Okej. Czy to jest takie rozpraszające?
Tak, nie mogę się zupełnie skoncentrować na mojej pracy. Denerwuje mnie również to, że niektórzy podczas zajęć, kiedy na przykład uczę osobę przechodzenia przez drzwi obrotowe,
O kurde, to jest challenge. Zwracasz im uwagę, żeby tak nie robić.
kiedy patrzę na przykład, bo ja nie mam zwyczaju, że ja za każdym razem łapię mojego kursanta za rękę i go doprowadzam we właściwe miejsce, bo nie taki jest mój cel.
No tak. No twój cel jest taki, żeby czuwać nad tym, żeby on to zrobił bezpiecznie. Jak się właduje na ścianę 3 razy przy tym, to tym polegają zajęcia.
I
No właśnie.
samodzielnie, tak? Jeżeli ktoś przechodzi daną trasę kilkakrotnie, Ale gdzieś tam coś po drodze się zadzieje i sobie nie poradzi, gdzieś się tam zagubi, to daje tej osobie szansę na odnalezienie się w tej sytuacji i spróbowanie samodzielnie odnalezienia się i trafienia z powrotem na swój tor marszu, na swoją trasę. Tutaj nawet pojawiają się wulgaryzmy pod moim adresem, pojawiają się różne wyzwiska, że taka, a taka stoi, patrzy i nie pomoże.
I nic nie zrobi.
Tak, więc takie rzeczy też się zdarzają. Ale właśnie w takiej sytuacji na przykład zdarzyło mi się, że moja kursantka po prostu stanęła w mojej obronie dzielnie i powiedziała dobitnie tej pani, że trwają zajęcia i że tak, od mojej instruktorki.
Proszę się odstosunkować. <laughs> To może wynikać z tego, że ludzie po prostu nie wiedzą, że jest coś takiego jak nauka orientacji przestrzennej i jak ona wygląda. Mamy nadzieję, że ten film to zmieni. Może dobrym rozwiązaniem byłoby, gdybyśmy mieli jakieś oznaczenia, że się uczymy, takie kamizelki z L-ką, jak nauka jazdy na przykład, nie?
Tak, jak... <laughs> Możemy o tym pomyśleć.
Myślę, że mniej więcej już powiedziałyśmy sobie o takich najważniejszych rzeczach. Pokazałyśmy Wam też troszeczkę, jak to wygląda w praktyce. Dajcie znać, drogie faworki, w komentarzach, czy jest coś jeszcze, czego chcielibyście się dowiedzieć o orientacji przestrzennej. Może Martę uda się namówić na jeszcze jedną wizytę na naszej legendarnej szarej kanapie. Tymczasem bardzo Ci dziękuję. Wiem, że się bardzo stresowałaś przed tym dzisiejszym nagraniem, więc tym bardziej bardzo Ci dziękuję, że jednak się zgodziłaś.
Ja również dziękuję za zaproszenie, było mi naprawdę niezmiernie miło. Mam nadzieję, że choć trochę dowiedzieliście się o tym, jak wygląda moja praca i gdzieś mimo wszystko będziecie patrzyli na nas łagodniejszym okiem.
Także kochani, dzięki za dziś. Zostawcie pozytywne lub też negatywne komentarze, jeśli macie na to ochotę. Dajcie znać, co jeszcze by Was interesowało. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli chcecie nas zaobserwować na jakichś innych jeszcze mediach społecznościowych, to linki do nich wszystkich znajdziecie oczywiście w opisie. Pa, pa!